Cześć, witajcie. Z tej strony Łask Team. Dzisiaj mamy niedzielę, 10 po godzinie 13 jakoś. No i przyszłam sobie pochodzić przy królikach, popatrzeć i mówię, coś wam nagram. Tutaj mamy samczyka, czarny podpalany. Bardzo ładny samczyk, coraz ładniejszy się robi. Taki zbity on jest z października bodajże. Jakoś początek października. Nie pamiętam, musiałam w rodowody zajrzeć. Tutaj rodowodów nie mam. No i tutaj mamy dwie samiczki, też czarne podpalane. Też bardzo zbite, że no naprawdę nie ma jak je złapać tutaj za grzbiet, tak mocno zbite. No i co mogę więcej? Ładnie rosną. Miał ostatnio tutaj wyrzucany obornik, ale już widzę, ładnie przerobiły trochę. No idziemy jeszcze dalej, bo długo nie będę takiego nagrywać filmiku. No i tutaj mamy tego samczyka. No to taki ma zapał do samic, że masakra. On tutaj mi to furtkę to chce rozwalić. Musiałam ostatnio siatkę wymieniać, bo miałam taką to tutaj jak te dziobki od poideł. Miałam to tutaj koło tego tak rozwalił, że po prostu no niedługo by wyszedł po prostu. Taki agresor. Jak tylko zobaczy, że idę tutaj, obojętnie kto, a szczególnie jak ja idę, to tak wariuje, że masakra. Idziemy tutaj do reszty króli. Tutaj mam te młode. Trzy sztuki. Dwa samczyki. Te dwa to są samczyki, tam jest samiczka. Widzę już grancie mieszankę wyjadły. O, mój kot Sisi. No, dzisiaj dostaną pewnie buraka i dam na kolację. O, mały szatan. I on zawsze tak wujuje. Jak tylko słyszy kogoś czy coś, to tak wujuje. Szatan jeden. Też jest samiec, ale jego będę likwidować, no bo po nim mam tamtą samicę. No i te młode mam tu, nawet jakbym zostawiła samiczkę, no to do niego już bym nie mogła dopuszczać, no bo gdzie do ojca dopuszczę? I on jest do sprzedania.
Będzie do sprzedania. Ostatnio mi tą samiczkę pokrył, bo to jest matka tamtej samiczki, co mnie w konia zrobiła i się nie okociła. I nie wiem, czy próbuję już ją zakacać. Małe tutaj są, co wam pokazywałam w ostatnim odcinku. To jest matka o tej tutaj. Zaraz tam do niej przejdziemy. No, ładna samica, ale też nie wiem, czy jej nie będę likwidować, że po prostu na mięso. No bo żeby nie była za stara. Już parę wykotów za sobą ma. Na wiosnę będę musiała kupić ze dwie samice. Czy dostanę o takiej barwie, co chcę, to nie wiem. Bo chcę właśnie, widać, widzicie? Coś szykuję, ale o, przybliżę wam. Słomy nazgarniała. Ona bardzo mnie denerwuje. I też jest bardzo agresywna dosyć. I tak szajba odbija, że masakra. No ta przed wykotem też była strasznie agresywna. Jej matka też była agresorką. Trochę, ale się uspokoiła. Zobaczymy, czy teraz się coś wykoci, czy nie. No, bardzo bym chciała, bo tak to bym ją sobie zostawiła, bo to będzie jej pierwszy wykot, tak nie, no to trudno, do gara pójdzie. Jak tak dalej będzie stawiać sprawę. No i dobra, jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwonek, żeby wam przychodziły powiadomienia, no bo bardzo to motywuje mnie do nagrywania. No i trzymajcie się, do następnego, cześć.